Dzień dobry kochani, dzień dobry. Afryka, Etiopia, dzień czterysta siedemdziesiąty pierwszy. Po osiemnastu dniach w Bahir Dar, w północnej części Etiopii, w końcu ruszam dalej. Ruszam do granicy z Sudanem. Do granicy z Sudanem zostało już tylko trzysta dwa kilometry. Także naprawdę, naprawdę blisko. Powinienem się wyrobić dwanaście dni. Wystartowałem późno. Jest siódma pięćdziesiąt cztery. Jest godzina różnicy czasowej i na dzisiaj mam przejść do przejścia trzydzieści trzy kilometry do miejscowości Chimba. I tam już się zaczną rebelianci. <laughs> Także no, trzymajcie kciuki, żeby byli fajni, mili, pomocni. Niestety na mapie nie widać żadnego lodża, nie widać żadnego pokoju. No niestety tutaj trzeba zachować jak największe bezpieczeństwo, więc trzeba szukać bezpiecznych noclegów, ponieważ już po wyjściu z tego miasta Bahir Dar zrobi się niebezpiecznie. Będzie bieda, będą rebelianci, będzie wojsko, będą, no będą biedne, głodne chłopaki i w ogóle ludzie. Także wiecie, desperacja prowadzi do e, przemocy. Cześć Marcin. Cześć Jaro. No, także idziemy. Jeszcze wam pokażę trochę Bahir Dar i za gdzieś około cztery kilometry opuszczę to, nawet nie, trzy kilometry i już wyjdę poza, poza miasto, skończy się asfalt, będzie droga szutrowa. Także w końcu, w końcu po osiemnastu dniach ruszam dalej. Udało mi się, udało mi się wyzdrowieć, yy, odpocząć. Także te trzydzieści trzy kilometry powinno pójść szybko. Dzięki Martin. Yy, a ja przychodzę jakimiś takimi yy, bocznymi, bocznymi drogami i muszę dojść do drogi głównej. Odwrócę wam kamerę, to zobaczycie, jak to wygląda. Wózeczek, wózeczek działa.
Idę trochę na czuja. O, tam już jest chyba droga główna, albo jeszcze nie. Etiopia, miasto Bahir Dar. Ostatnie minuty w tym mieście i później już wchodzę w region Tigraj. Jak sobie zgooglujecie miejscowość Tigraj, to tam niestety Ministerstwo yy, Spraw Zagranicznych <laughs> odradza podróże. Tak samo jak odradzali do regionu Amhara. Ale przeszedłem region Amhara i było naprawdę sympatycznie. Dostałem dużo pomocy, dużo życzliwości. No oczywiście były problemy z wojskiem, ale, ale nie było tak źle. I muszę dodać wam informację na temat Sudanu, ponieważ no do Sudanu, do granicy zostało mi dwanaście dni wędrówki. I niestety w Sudanie y, są powyłączane maszty G S M, rząd wyłącza, zresztą przez wojnę. Ceny są wyższe produktów spożywczych niż, niż w Polsce. Jest problem z hiperinflacją, więc wszystko jest cholernie drogie w Sudanie. Bieda, wojna, więc no będzie, będzie ciężko. Oprócz tego wiadomo, Sahara. No niestety na chwilę obecną na Saharze w Sudanie temperatury sięgają aż czterdzieści jeden stopni w cieniu. I teraz tak, albo będę miał opcję drogi krótszej, ale idę do Morza Czerwonego, idę wzdłuż Morza Czerwonego. Wtedy temperatura odczuwalna będzie pięćdziesiąt. Dzięki, Martin. pięćdziesiąt stopni temperatura odczuwalna przy, przy morzu. No więc to może być naprawdę hardcore. No i tam jest trasa, gdzie jest bardzo mało miejscowości, bardzo mało wiosek. No ja przy takich temperaturach potrzebuję około dziesięciu litrów wody dziennie. Lub ewentualnie dłuższa trasa. Yy, dłuższa trasa, która by miała tysiąc sześćset kilometrów, ale idzie przez wioski i miasteczka, więc yy, może być lepiej. No ale i wtedy wilgotność powietrza będzie zerowa, powietrze będzie suche. Dobra, jestem już na mojej głównej drodze.
Jak widzicie, flaga Polski czterysta siedemdziesiąt jeden dni. No jest mocno poszarpana przez wiatr, ale orzełek jest, kolory są, także yy, no, będzie flaga po przejściach. Po takich samych przejściach, jak ja przechodzę. <laughs> Rafał, to jest Etiopia. Etiopia, piękna pogoda dzisiaj, piękne słoneczko, chociaż po południu ma padać, no ale zobaczymy. Także, kochani, ostatnie dwanaście dni w Etiopii. <coughs> Później zobaczymy, jaka będzie procedura załatwienia wizy do Sudanu, ponieważ granica z Sudanem jest zamknięta dla turystyki, dla obcokrajowców. Do Sudanu mogą się dostać tylko Sudańczycy. Więc zobaczymy, czy się uda w ogóle załatwić wizę. No ja myślę, że się uda załatwić wizę. Gorzej z tymi przygodami, gorzej z tym głodem, z brakiem pożywienia, długie dystanse, temperatura czterdzieści stopni w cieniu, to jest w cieniu. Więc naprawdę będzie, będzie ciężko. Ale w zależności od drogi, którą wybiorę, albo tysiąc sześćset kilometrów, albo pięćset kilometrów. Na szczęście na dzisiaj zobaczymy, no zobaczymy. Czas pokaże. E, tutaj, tutaj teraz jest dwadzieścia stopni, wzrośnie do dwudziestu pięciu, więc nie ma tragedii, ale zaczyna się, yy, zaczyna się lato, zaczyna się pora sucha. Także no, w porze suchej temperatury też tu sięgają czterdziestu stopni. Yy, odczuwalna więcej, ponieważ jest największe jezioro Tana. Tak, Rafał, czterdzieści stopni w cieniu. Yy, I brak drzew, sam piach, brak cienia. Także będzie, będzie, będzie naprawdę hardkorowo w tym Sudanie, jeśli uda się do niego wejść. No i na Saharze w sumie będę musiał spędzić cztery miesiące, ponieważ cały Sudan i Egipt to Sahara. Cześć, Juliana. Jeśli chodzi o to miasto w Etiopii, Bahir Dar, jest naprawdę sympatyczne. No spędziłem tutaj osiemnaście dni. Jestem bardzo zadowolony. Bardzo mi się podobał tu pobyt. Mam dużo zdjęć. Pojawiło się dużo live'ów, które możecie zobaczyć na tym, na tym moim kanale. Także zapraszam do prześledzenia wszystkich live'ów, bo tam jest dużo informacji. Parę dni temu był live z przygotowań do nowego roku, ponieważ dopiero weszli w nowy rok i w rok dwa tysiące osiemnasty. Cześć Juliana. Dymitri, jestem, jestem w Etiopii. Idę pieszo z Kapsztadu, z Republiki Południowej Afryki do Singapuru. Dziewięć krajów Afryki, dziewięć krajów Azji. W sumie dwadzieścia trzy tysiące kilometrów pieszo przez Czarny kontynent, przez Afrykę i przez Azję. Szacowany czas przejścia dwóch kontynentów jest maksymalnie cztery lata. Myślę, że wyrobię się w trzy i pół roku. Idę po rekord Guinnessa i oczywiście też relacjonuję tą moją wyprawę. Dobra, odwrócimy kamerkę, żebyście mogli mnie też trochę zobaczyć. Ładny, ogolony, czyściutki, wypoczęty. Tutaj też mnie w tym mieście dopadła jakaś choroba, jakiś wirus. Była gorączka, był kaszel, katar, osłabienie. Ale na szczęście udało się zaleczyć to wszystko, dojść do, do pełni sił. Więc teraz, teraz idę już do granicy z Sudanem. Yy, tak, Juliana, no mama jest, mama jest zachwycona tą podróżą yy, i tym, jak sobie radzę, także jest dumna z syna, który zapisze się w historii, yy, w historii piechurów, którzy podjęli próbę przejścia pieszo dwóch kontynentów. Wiecie, duma, duma. <laughs> Rafał, owadów jest czasami więcej, czasami mniej. Potrafią czasami dać mocno w kość. Były kraje jak Zambia, Botswana, gdzie ty, nawet jak się zatrzymałem na chwilę na przerwę w cieniu pod drzewem, to po prostu było miliardy much, owadów, komarów. Także no, nie jest, nie jest to komfortowe. Jest tu dużo wyzwań yy, związanych z tą, z tą podróżą pieszą. No ponieważ wiecie, no ryzyko jest, ryzyko jest ogromne. Yy, ludzie, yy, zwierzęta, skorpiony, pająki, węże, słońce. Słońce też jest niebezpieczne, yy, zwłaszcza afrykańskie i na, i na pustyni. Yy, brak, yy, brak odpowiedniej ilości pożywienia, yy, brak dostępu do wody czasem. No powiem wam, że organizm mocno dostaje po dupie, mocno.
Dużo kilometrów dziennie, no wiadomo, im gorszy, im gorszy kraj, tym szybciej idę. Jak stopy, jak krocze. Niepościerane, jak kolana. Kolana działają super. <coughs> Nie mam, nie mam problemu z kolanami. E, oczywiście te obtarcia były tylko na kroczu. Stopy, stopy, dbam o stopy. Także i kremuję, i pudruję. E, i, i ze stopami nigdy nie miałem problemu. Poza nie, sorry, miałem problemy, ponieważ e, dostałem keratolizę dziobatą. To jest taki grzyb, który psuje, e, który psuje zabawę. E, zrobi takie wżerki, małe dziurki na stopach. E, tak, no ja idę z prędkością e, sześciu kilometrów na godzinę. Także no tempo, tempo mam dobre. Słuchajcie, bo ja muszę zobaczyć, bo tu mam takie rozwidlenie i muszę sprawdzić, gdzie ja mam iść. Yy, zaraz do Was wracam. Yy, sorry, musiałem przerwać na chwilę, ponieważ musiałem znaleźć drogę, żeby nie krążyć <laughs> w tom i z powrotem. Yy, a jak wygląda temat wyżywienie? Czy na własną rękę, czy też z pomocą tubylców? Słuchaj, no i niestety kraje, przez które przechodzę, są biedne. Tutaj naprawdę ludzie mają tyle, co dla siebie. Oczywiście były gesty takie, że ludzie mnie częstowali jedzeniem, częstowali mnie jakimś pieczywem, częstowali mnie ryżem. No bardzo dużą pomoc z jedzeniem dostałem w Zimbabwe, gdy nie miałem, nie mia-, nie miałem już pieniędzy, skończyła mi się gotówka, za mało wybrałem, nie miałem jedzenia, więc ludzie mnie częstowali bananami. Wyżywienie tylko na własną, na własną rękę, czasem, czasem bardzo rzadko naprawdę coś dostanę na całej trasie na odcinku dziewięciu tysięcy kilometrów. Nie wiem, może z dziesięć razy ktoś mi pomógł z jedzeniem. Chociaż duża, bardzo duża pomoc była w Republice Południowej Afryki. <clears throat> Tam dostałem największą pomoc od białych farmerów. No i dawali noclegi, dawali wyżywienie, dawali jeszcze odprawkę, wyprawkę. <laughs> Także no tam było, tam było naprawdę super. No, ale w Republice Południowej Afryki też próbowali mnie, próbował mnie gościu zadziabać kamieniem. Na szczęście mam gaz pieprzowy, więc psiknąłem mu w oczy i uciekłem.
Także no, <laughs> wyprawa, wyprawa przez dwa kontynenty pieszo. Za mną ponad dziewięć tysięcy kilometrów. Aktualnie w siódmym kraju z dziewięciu Afryki. Etiopia. E, wiesz co, tak, no teraz, teraz akurat słońce daje, e, daje popalić. Już, już jest wcześnie, wcześnie rano, a słońce już daje. Wygląda na to, że nie ma ani jednej chmury. I jest ogromna wilgotność, więc nawet jak jest dwadzieścia stopni, to i tak odczuwalna jest trzydzieści. Dobra, obrócę kamerkę, możecie zobaczyć piękne, piękne miasto Bahir Dar. Nie znam, nie znam żadnej Krystyny Rogaczewskiej. <laughs> Także nie miałem, nie miałem z nią romansu. <laughs> To nie ja, to nie ja. Może pomyliłeś mnie z kimś innym. E, teraz słońce daje, a, a ja idę na Saharę. Także na Saharze będzie, będzie dopiero gorąco. No czterdzieści jeden w cieniu da mi mocno popalić. No i słuchajcie, no w Sudanie nie będzie, nie będzie internetu, albo będzie bardzo słaby i bardzo, i bardzo rzadko. Oprócz tego będzie bieda, głód, nie będzie jedzenia, także no będzie trochę mniej relacji. Yy, niestety, jeżeli jest słaby internet lub jest odcinany przez, przez rząd, całkowicie maszty są wyłączane, więc przesyłanie filmików, zdjęć będzie naprawdę problematyczne. Yy, no Sudan będzie ograniczony, ale na pewno po przejściu Sudanu, jak już dojdę do Egiptu, nadrobię, nadrobię braki i udostępnię wam relacje z przejścia Sudanu. Oczywiście w Sudanie jest zakaz filmowania, robienia zdjęć, więc zdjęcia i filmiki dopiero po wyjściu z Sudanu.
Moja konstrukcja do przewożenia dobytku. Jest to firma Nordic Cab z Norwegii. Dobra, zatrzymam na chwilę zegarek. <coughs> Jest to mój wózek, który waży osiemnaście kilogramów, plus jest mnóstwo sprzętu w środku. Jak widzicie, jest wypchany po brzegi. Toczy się fajnie, mam opcję albo ciągnięcia, albo pchania. No tutaj w Etiopii akurat pcham, ponieważ są góry. I lepiej, lepiej się pcha pod górę. A później jak już będzie płasko, to założę szelki i będę go ciągnął. Także jak widzicie, są opony rezerwowe, no ta już jest, ta już jest zajechana, ta jeszcze nie. Tutaj jest nowa założona. Tutaj jest już też troszeczkę zajechana, ale jeszcze spokojnie da radę. Myślę, że spokojnie do, do Egiptu na tych oponach dojdę. Dokładnie, Romain. No minimum, minimum muszę mieć zapasy takie dziesięć litrów wody dziennie. Uważać na skorpiony, pająki, węże. Są, są kobry, są pytony. Także będzie, będzie niebezpiecznie. Ale spokojnie, bo te, takie zwierzęta one wychodzą w nocy. W nocy śpię, także też będzie trzeba gdzieś poszukać bezpiecznych noclegów. Uważać na, na, zwierzę, na zwierzęta. No mam, mam adrenalinę w, w długopisie taką, wiecie, do wbicia, wbicia w nogę. Mam sprzęt chirurgiczny, czyli do rozcinania, do szycia, do szycia skóry. Także no mam, mam wszystko, co potrzebne, żeby zapewnić sobie bezpieczeństwo. E, dobra, możemy ruszać dalej. Na dzisiaj tylko trzydzieści trzy kilometry do przejścia. Tylko <laughs> w tym słońcu afrykańskim i trzysta kilometrów od Sahary. Także jak nie ma chmur, jest słońce, to daje. Tak, Roman, ogień, ogień odstrasza, ale weź na pustyni, znajdź drzewo. Tym bardziej na Saharze. Także ogień rozpalić na pustyni, na Saharze to będzie, to będzie zbyt duże wyzwanie. <laughs> No niestety piasku, piasku nie podpalę.
Jestem bardzo dobrze przygotowany, ponieważ przygotowywałem się cztery lata na tą wyprawę. Cztery lata przygotowań przed startem. Kompletowanie sprzętu, sprzedaż całego swojego dobytku, rzucenie pracy. No było, było naprawdę dużo przygotowań. Musiałem się dowiedzieć, ile, ile jaki kraj ma kilometrów od granicy do granicy, na jak długi czas jest wiza, ile ja mam czasu na przejście, ceny wizy, czas wizowy. To było naprawdę, naprawdę dużo, dużo analizy, dużo logistyki, żeby się przygotować i psychicznie, i mentalnie, i fizycznie. Także przez cztery lata też chodziłem z wózkiem, bo wcześniej chodziłem z plecakiem po górach wysokich. Juliana, co trzy miesiące robię sobie badania. Morfologia krwi, tarczycowe. Teraz po roku czasu wędrówki przez, przez Afrykę. Pod, już w Addis Abebie zrobiłem sobie prześwietlenie płuc, zrobiłem sobie U S G tarczycy i po prostu sprawdzam, kontroluję to. Ponieważ tu jest dużo piachu, dużo kurzu, samochody bardzo kopcą, spaliny są bardzo, bardzo niebezpieczne. Tym bardziej, że szedłem przez kraje, gdzie ruch aut ciężarowych był okropnie duży. Naprawdę był potężny. I wszystkie auta mają czarny, czarny dym, po prostu kopcą niemiłosiernie i ja to później wdycham. Masz wielkiego ducha i można i mocną głowę. Rozmawiaj ze Stwórcą naszym. Da siłę i rozwiązanie dobre. <laughs> Mam siłę, mam harducha, mam motywację i jaram się tą wyprawą. Naprawdę się jaram. No jak widzicie, jest to siódmy kraj, kończę już siódmy kraj i zostało mi praktycznie do końca, do końca Afryki dwa i pół tysiąca kilometrów z jedenastu i pół. Także naprawdę jest kawał, kawał drogi już przeszedłem. Zostały mi dwa kraje do końca, do zakończenia Afryki. I jestem pierwszym Polakiem, pierwszym Polakiem, który przejdzie, przejdzie pieszo Afrykę. Na nogach, bez motoru, bez roweru, bez jakiegokolwiek transportu.
Także jest super. Jak dbam o zdrowie? Jeżeli, jeżeli mam wolne, jeżeli nie chodzę, mam odpoczynek, no to wiadomo, że uzupełnianie minerałów, witamin. To jest bardzo ważne. Elektrolity, witaminy, minerały. Częste, częste kontrole. No tak co trzy miesiące kontrolę, kontrolę składu krwi, poziomu witamin i minerałów, dobre odżywianie i przede wszystkim odpoczynek, regeneracja. To jest bardzo, to jest bardzo ważne, żeby się wyspać, żeby odpocząć i słuchać swojego organizmu. Jeśli chodzi o mięśnie, to niestety góra, czyli ramiona, przedramiona, ręce są już słabe. Słabe, ponieważ no, nogi dostają. Mocno nogi mam jak, jak, jak nogi słonia czy bufalo. Też nawet tutaj lokalni się śmieją, że moje mięśnie nóg wyglądają jak u słonia.
Hej,
Hi, hi. Zaraz wam pokażę, jak wyglądają moje mięśnie nóg. Tylko stanę tutaj gdzieś z boku drogi. Dobra, zegarek zatrzymujemy. Obracam kamerkę i możecie zobaczyć, co tu się, co tu się dzieje. No po prostu yy, łydka, uda. Tutaj też jest taki dość, dość ciekawy mięsień. <laughs> Yy, przedni piszczelowy. Yy, w kolorze. No teraz akurat była pora deszczowa i było mało słońca. Ale jak wejdę na pustynię, znowu złapię kolor. Jestem w Etiopii, godzina jest ósma dwadzieścia. Godzina różnicy z, z czasem polskiego. I idę pieszo do, do Sudanu. Do ósmego kraju na mojej trasie na przejście Afryki. Masaż był. Też od czasu do czasu idę na masaż. Tak mniej więcej raz na, raz na trzy miesiące. No jak robię sobie badania, to korzystam też z masażu. Ale oczywiście, oczywiście też masuję sam, rozmasowuję łydki, nogi, rozciągam się.
No trzeba, trzeba dbać. No idę, idę na sportowo. Zależy mi jak naj, na jak najszybszym, yy, na jak najszybszym dojściu do, do finiszu. Wiadomo, że im szybciej dojdę, tym mniej pieniędzy pójdzie, których, yy, których niestety też jest nie za wiele. Yy, niestety moje fundusze wystarczają na to, żeby raz na dziesięć dni yy, przespać się w hotelu, wyprać, yy, wykąpać. Yy, resztę, yy, resztę dni staram się spać na dziko albo na bardzo, bardzo w kiepskich warunkach, bez prysznica, w jakichś takich barakach blaszanych, blaszanych domkach tylko z łóżkiem yy, i za, nie wiem, pięć złotych. <laughs> Także idę niskobudżetowo, staram się je wydawać jak najmniej. Oczywiście podczas regeneracji, no niestety wtedy idzie najwięcej, yy, ponieważ trzeba zapłacić za hotel, trzeba odpocząć w, w normalnych warunkach. Wyprać się, wykąpać, wyspać. Dobra, kochani. Piękny jest Paryż o tej porze roku. To nie jest Paryż. Kochani, zostawcie suba, włączcie dzwoneczek, obserwujcie, ponieważ w miarę możliwości będę robił relacje z tej podróży, informował Was, gdzie jestem, co się dzieje. Zaglądajcie też do społeczności tutaj na, na YouTube, do postów, do filmików. Także trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia w niedalekiej przyszłości. Ja mam zrobione już trzy kilometry, dwa przecinek siedem kilometra i dwadzieścia siedem minut. Także wychodzi mi sześć kilometrów na godzinę. Super. Kończę nadawanie i do zobaczenia w niedalekiej przyszłości. Afryka dzika!